O, siemanko. <laughs> Ladies and gentlemen, dzień życia for lighcie. Robota się robi. Tutaj widzicie Tomasza.
No, super.
Kawkę ma już zrobioną. Telefon podłączony, komputer.
Ale nie patrz, co mam na tym.
<laughs> Komputera nie chcę pokazać, bo on tam swoje...
Krzychu, jak ty, jak ty to uzupełnisz ten, to będzie nasz koniec.
O. A tutaj jest mistrz sprzedaży, proszę. mister Piotr. Dzika broda.
Udaję, udaję, że pracuję na, na tym.
Poważna mina. Kawę też już zrobił. Mnie nie zrobił, nie? A zobaczcie tą fryzurę, kurwa, jaką. Ma takiego wkurzonego tego. O. Ja no, Piotr pracuje. Piotr pracuje. <laughs>
No.
Tu nasze biuro. No, a o, i tu są kaktusy.
Zostaw, zostaw, Krzychu, zostaw trochę miejsca, jak będziesz drzemkę robił.
Tu jest, tu jest Krzysiek pocięty na części. To jest, a, to jest dziki ten. Tu nasza marihuana. A tu jest Piotr. No Piotr to jest ogół wielki. Tutaj też jakiś kaczor. No tu. Elegancko, tak przed biurem. Bardzo proszę, ekipa siedzi. Tu. O, tu mamy dziewczynę, która się fajnie patrzy. Tutaj trochę towaru. A tutaj stanowisko Krzysztofa, też ma fajną dziewczynę. O, tu elegancka. Komputer włączony. No i dobra, wrócimy jak będziemy w ferworze walki, zamówienia i tak dalej. No, chłopaki, proszę się pożegnać. Piotrze, spójrz no tu. Piotr udaje, że... <laughs> Panie Piotrze, pan spojrzy.
Nie mogę teraz, jestem pracą
Zajęty.
To, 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 o, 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 zobacz, o, tak.
zajęty.
Cóż za poważna mina. Uwaga. Piotr. <laughs> Dobra, na YouTubie się będzie śmiał. No.